Patrzcie. Nawet nie zdążyłem się, kurde, przywitać. Jaki zestawik. Bardziej niż elegancko. Od razu go biorę na wagę. A później lecimy na normalny złom i na... No i w ogóle się przywitamy. Także cześć, witajcie. <laughs> Kurde, co za kolejność. <laughs> Dobra, teraz się można przywitać. Cześć i witajcie. Ale mi się trafiło na dzień dobry w kontenerze. Super, co? O, ostatnio mi się dostało za tą żabę, że ja jej nie biorę. Ale no kurde, ona waży z piętnaście dwadzieścia kilo. Po trzy złote, po sześć dych. A nową idzie dorwać, sami sobie zobaczy na Allegro. Dlatego tego nie biorę, po prostu się nie opłaca. A jeszcze nie daj Boże, by nie działało czy coś i to by była już w ogóle lipa. No, także kurde, mega szczał. Co to Parkside, sądząc po kolorze? Parkside. Trochę nawet drutu tu jest. To już byli nie tacy. Wentylator, jakaś tam płytka. Przełączniki. Kurde, ale dobrze sypie jak na zimę. No tu jest co? Mik. Oj, puść mnie. O, trochę przymarzł, o kurde. A ten wygląda trochę mniej fajnie. Ale można by się nad nim później pochylić. Jak będzie więcej czasu, bo kolega ma przyjść na bajerę, więc... Więc wtedy... A teraz zobaczymy co tu jeszcze. I co na cienkim. O! Bo kurde, jakby to łoże jeszcze od tokarki siadło, to już by było w ogóle bardziej niż super. Może gdzieś tu jest. Pod tym śniegiem. Może. No, dobra, może na cienki ktoś to wyrzucił, trochę bez sensu. Ale tu nic nie widzę innego. Hmm, dobra. Dobra, dobra, dobra. No nie, nie widzę. No to cienki. Łomatko droga, ile złomu. O, do pomiaru do butów. Trochę nierdzewki, trochę kółek. Fajnych, podwójnych. A, bo to są regały mobilne. O, widzisz. Widzicie. O, widzicie. Takie buty. Takie buty. Zastanawiam się nad tymi kółkami, czy je brać, czy nie. W sumie plastikowe, ale w sumie fajne. Busem to szybko, szybko podejść. Bach, bach. Kurde, ale, ale dobry dzień.
Ojej. Księgowa miała chyba gorszy dzień. Hmm, to tymi kółkami też pomyślę, ale jakby to łoże się znalazło do tej tokarki. O kurde. Też fajny. Do nagrywania? O! Mhm. No to się zaraz przyjrzymy. To jest jakaś konstrukcja, ale nie mam pojęcia od czego. Deski? Hm. No cóż. No cóż. Ach. Aj, nie, nie, nie. Ciężkie, dobra. Zobaczmy tak. Nic nie będzie widać, ale... Ale i tak jest dobrze, kurde. Cieszę się jak... Jak nie wiem, jak szczerbaty na suchary. <laughs> Czy, czy coś takiego. Tutaj już sam śnieg. To może nie. Tutaj się tak przylukamy. Kurde, jeszcze musi zacząć padać, ale dobra. Ja już jestem do przodu. Dzień zrobiony. Jeszcze ten stojak, jeszcze coś tam, jeszcze coś tam. Także bardzo, bardzo kurczę fajny dzień. Jakby jeszcze to łoże gdzieś sobie wymarzyć. Karnister też wygląda taki ładny, tylko z tego co tutaj widzę jest wgnieciony. A, to jest jakiś dźwig. No, to chyba... Albo i nie. Nie wiem, cholera, pasowałoby to wszystko wszystko przerzucić i zobaczyć, czy tu nie ma gdzieś... Albo to jest jakaś futryna od bramy. Żeby bachu nie było. Dobra. Nie. To co? To, to kurwa jest?
Coś patentowego. Dobra, to ja sobie jeszcze na spokojnie popatrzę. Jak coś, to się włączy, a jak nie, to może jakąś mini teleportację zrobimy. Pogoda trochę nie zachęca do teleportacji, ale kurde, jak widzicie, można trafić? Można trafić. Także jeszcze na spokojnie tu przepatrzę. Jakby coś, to teleportacja. Albo przy czymś ciekawszym, o. Fiu, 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 fiu. Co my tu mamy, co my tu mamy? Co to za koło? Jak jakiś radiator. Radiator czy do cięcia? Nie wiem. <clears throat> Jakaś pompa. A, to był kompresor. Ciekawe, czy ma sprężanie, chociaż tego to nie słyszę. O! Pompa do kompres-, do butli, podłączenie, smarowanie. Elegancka konstrukcja. O, tu pęknięte. Uszczelka na silikonie. Ale działało. Tu chyba już nic. Tabliczkę. Heł, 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 heł. Przylukamy jeszcze co z tej strony. No ale nic ciekawego. Dobra, tu nic, a jest jeszcze druga kubka obok. O! <laughs> Kurde, była druga kubka obok. No. E, także teleportacja. O! Dwie łapy od podnośnika. Taka ciekawostka. A co tu? Hmm. Lipa. Nawet echo jest jeszcze w kon- kontenerze.
Lipa po całości. Jeden dalej. Jakieś stare siodełko. Hmm. Tu jest napisane. Brox. Made in Great Britain. Uhuhu. Więc oprócz, żeby nie wchodzić. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic, tam nic, tam nic, tam nic. Tu mi jeszcze tylko ręko jest. A, <laughs> kurde. Kurde. Także tego. Zastanawiam się, czemu tam były tylko dwie łapy do podnośnika? Jakoś tak dziwnie, jeszcze jakby cztery były, albo jedna. Ale dwie? Z jednej kolumny? No, trochę to dziwne. Hmm. Dobra, lećmy dalej. Cześć i witajcie na podsumowaniu. Mm, może zacznę od, zacznę od rzeczy tych, podejrzewam, że dla was mniej ciekawych, więc szybko je przejdziemy. Podstawka, wydaje mi się, że są pod, podpady do Xboxa. Pewno nie jestem. Czy też działa? No też nie wiem, ale że waży to nic, więc, więc po prostu wziąłem. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to kosz. Eee, stojak do aparatu kamery. Wydaje mi się, że to jest niezła firma. Ying dwa siedem zero jeden. Strasznie jest to ciężkie, plus to jest nierdzewka. Także no, ja tego używam, wiecie, ja to montuję na taki szybko zamykacz. Tutaj wkładam i GoPro wkładam, albo iPhone'a i mi się świetnie na tym nagrywa. Także dlatego ja to wziąłem, bo mam już jeden taki, co prawda tamten jest troszkę gorszy, plastikowy, ma tutaj wyłamane przy głowicy mocowanie. Tutaj jest wszystko dobrze, także no w tych pieniążkach no to żal byłoby nie wziąć jeszcze takiego ciężkiego. To jest natomiast fajny temat. Może wam jakoś tak pokażę. Eee, silnik ruski, silnik, a, silniczek, kurde, ruski. I tu jest prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Eee, on ma sto dwadzieścia siedem albo dwieście dwadzieścia woltów. I teraz to jest śmiesznie. Oczywiście tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, bo pewnie GoPro tego nie pokaże. Może lepiej tutaj jednak będzie. Tutaj jest taki patent. Tutaj jest dwieście dwadzieścia to B, czyli jakby volt, a tu jest sto dwadzieścia siedem B, czyli też volt. I teraz tak, wyciąga się to wszystko, to, to nie wiem jak to nazwać, tą zworkę. Tutaj mamy tak naprawdę dwa wyfrezowania i możemy włożyć albo tak, czyli będzie na to mniejsze napięcie, albo Tak. I będzie na większe napięcie. No z minusów, no to pewnie już niektórzy zauważyli. Mm, nie ma tutaj w ogóle wyprowadzeń do szczotek. No i samych szczotek. Kable zostały, a szczotek nie ma. No ale wiecie, nawet jako ciekawostka, ja go troszkę przeczyszczę i jak kiedyś się dorobię czegoś, to będzie na półce fajnie wyglądał. Także dlatego go wziąłem w sumie. No, także tyle z rzeczy mniej ciekawych, no i teraz rzeczy bardziej ciekawe. A, no i byłbym zapomniał, jeszcze byłbym zapomniał, jeszcze dorwałem taki napęd, podajnik do migomatu. On się tu nazywa, czekajcie, <laughs> czekajcie, on się tu nazywa, o matko droga, jakie numery, cztery osiem zero dwa cztery zero cztery zero, pauza sto osiemdziesiąt, a po ludzku dwadzieścia cztery wolty, czterdzieści watów i sto osiemdziesiąt obrotów. W sumie nie sprawdzałem, czy działa, ale no, czemu miałby nie działać? To inna kwestia. No, po prostu wziąłem, żeby pchnąć dalej, nie ukrywam tego nawet. No i teraz, no i teraz to, na co wszystko wszyscy czekali. No na początek zobaczyłem ten, tego konika, więc może od niego zaczniemy. No konik jak konik, w ogóle wszystko jest na pryzmy, tylko niestety nie było łoża. Nie było albo było przysypane śniegiem, bo też tak może być. E, więc jakby było przysypane śniegiem, to liczę, że jeszcze tam się gdzieś znajdzie. No tak jak widzicie, tu wszystko, wszystko, wszystko bangle. Ciekawe, czy tam jest jakiś stożek? Czy nie ma tam jakiegoś stożka? Jak to się wyciąga? Hmm. Jakiś patent na ten stożek? No nie ma patentu. No dobra, no nie wiem, aż zgłupiałem, szczerze powiedziawszy. Na pewno to będzie jakiś... No to wygląda, jakby było po stożku. Tylko jak się to wybija? Dobra, nie wiem, kurde. Wstyd przyznać, ale nie wiem. No i później znalazłem uchwyt. Uchwyt raczej to będzie osiemdziesiątka? Setka? Hmm. Zaraz zmierzę. E, widać, że to było napędzane na pas płaski, na pas płaski, jeszcze starego typu. O kurde. Oj, to będzie katastrofa, więc dajcie chwilę. Dobra, jesteśmy, że tak powiem, pozycję dalej. Przy okazji zmierzyłem uchwyt, uchwyt sto dwadzieścia pięć i tu jest jeszcze piękna nasza polska konstrukcja W P. Co tam jest napisane? Mm, brudną łapą czyścić, o Boże, teraz to pokazałeś.
Co tu jest napisane? W P coś tam. Generalnie no sam uchwyt, tak jak widzicie, no bardzo piękny stan. Jeszcze <laughs> na końcu znalazłem w pralce, <laughs> tak serio w pralce, kluczyk do niego. Także, no nawet mogę pokazać. Także się, się cieszę tym bardziej. O, elegancko. Szczęki, jeszcze kawałek aluminium tutaj wkręcone, także także bardzo, bardzo się cieszę. Swoją drogą ciekawe, kto to, kto to wywalił, ale lepiej może nie wiedzieć. Komuś się znowu zmarło i stwierdzili, że a po cholerę to komuś... O, patrzcie, nawet jakiś przelot ma. Symboliczny, bo symboliczny, ale jakiś tam przelocik jest. Także tak to tu wygląda. Wszystko musi lecieć, matko droga. E, no tak jak wam powiedziałem, napęd na pas płaski. Jeszcze starego typu tutaj łożyska, znaczy właściwie oprawki całe. Ale... O, super. Nawet nie słychać, że to się kręci. Także no, no fajna sprawa. Fajna. E, e, całość ważyła dwadzieścia kilo. To plus konik. No, trochę ważyła, trochę ważyła.
Spytacie, jaki jest pomysł na to wrzeciono? A już wam mówię, wrzeciono i konik w sumie. E, już wam mówię, pomysł jest prosty. Dzisiaj wrzucam filmik, to jest piątek. Mm, powiedzmy, że czekam do dwa dni. O, czekam do niedzieli. Jak ktoś będzie zainteresowany, w opisie jest mail, śmiało pisać, mi się, mi się wydaje. Jestem pewny, że się dogadamy. E, no, a jak nie, nie będzie zainteresowania, nie będzie odzewu, no to po prostu co? Wrzucam na ogólnodostępne Allegro, czy tam Allegro lokalnie, to w sumie jest to samo. No i wtedy będzie po prostu licytacja. Mm. No bo tak naprawdę myślałem, żeby to zostawić sobie, ale nie, ja mam inne maszyny, także bez sensu, żeby to zostawić, a naprawdę fajny sprzęt, fajnie chodzi, fajnie chodzą te łożyska, mm, więc komu się to przyda. No i jeszcze bardzo ładny uchwyt, także to już w ogóle dodatek, że hej. Także cóż, opis jest, znaczy, o Boże, opis, mail jest w opisie. E, zobaczymy, czy będzie zainteresowanie, czy nie będzie zainteresowanie. No, tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Czołem.